Gala Spartan Fight cztery. szóstego sierpnia, hala B K S Bielsko-Biała. Bilety w salonikach Ruch oraz na kup bilet kropka p l.
Łukasz Chlewicki przed K S W trzydzieści pięć, witam.
Cześć, witam Ciebie, witam wszystkich.
Przede wszystkim chciałbym e, poznać twoją reakcję, kiedy dowiedziałeś się, że e, Marek Piarajew nie, nie będzie walczył z tobą i czy ty w ogóle wiedziałeś od razu, że już z kim będziesz walczył, czy to były poszukiwania?
To nie jest miła sytuacja dla mnie, jak i dla żadnego z zawodników, jak jeżeli się dowiaduję trzy dni przed walką, że zawodnik nie przyjedzie z różnych względów, nieraz są kontuzje, nieraz właśnie coś tam się plącze, yy, różne sytuacje życiowe są.
Mhm. Mhm. Niespotykana ta przyczyna.
No tutaj jak było tak naprawdę, to ja to zostawiam, no nie zmienię tego, ale no nie, nie wiem, nie wiem, nie, nawet nie zastanawiam się nad tym, bo to nie ma i tak już nic nie zmieni, nie?
Mhm. A sądzisz, że było inaczej niż ta służba wojskowa?
Ale, ale...
Don't be scared homie sobie zrób koszulkę.
Ale na spokojnie, ja, ja tak jak mówię, no tutaj to już nic nie zmieni, a wiesz, a, a jak się dowiedziałem, no to nie jest żadna fajna, rewelacyjna sytuacja trzy dni przed galą, gdzie wiem, zdaję sobie sprawę, że znaleźć zawodnika na trzy dni przed galą to graniczy z cudem naprawdę, żeby znaleźć, yy, nie obliczając nikomu, no to wszystko trzeba poukładać tak, żeby miało ręce i nogi, nie?
Mhm. Tak. Mhm.
I naprawdę jest ciężko znaleźć, to sobie zdaję sprawę jako zawodnik, a, a tym bardziej organizator czy coś, no to wtedy ma, jest problem, playmaker, no każdy ma wtedy problem, żeby to znaleźć, tego, te godne zastępstwo. No i, no i tutaj mówię, padła taka <laughs> śmieszna troszeczkę, że tak powiem, no zapowiedź od Pawła, wiesz, rozmawiam z Pawłem, Paweł mówi, Saszka, usiądź sobie, bo mam ci coś do powiedzenia. No to ja mówię, to co się stało? No a on mówi właśnie taka sytuacja, że zawodnik się wycofał i, i tak dalej. Ja mówię, no i co, no mówię, to dawaj mi byle kogo, mówię, ja z każdym zawalczę, mówię, nieważne, nie?
Mhm.
Tam mówi, że jakaś opcja jedna, druga czy coś, ja mówię, nieważne z kim, mówię, ważne, że chcę walczyć, nie? No i, no i siadło tutaj, yy, zakontraktowało organizacja K S W, za, za, zakontraktowała zawodnika z Wielkiej Brytanii, z czego jestem zadowolony i że on przyjechał, że podejmuje się walki, że, że chce.
Mhm. Mhm.
Świadczy to o tym, że faktycznie jest charakternym takim bitnikiem, yy, no, yy, bo, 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 no bo biorąc walkę, mówię, na trzy dni, wiadomo, że jest się w treningu, bo też trzeba być świadomym tego, że się bierze walkę na kogoś, kto trenował.
Mhm. Mhm.
Podejrzewam, że on też tutaj jest przygotowany, bo, bo, bo nie bierze się takich walk tak o, ale mówię, no samo to, że, że bierze walkę, że, że chce stoczyć pojedynek, no zasługuje na, na uznanie, nie?
Mhm. No właśnie, twój rywal jest znacznie mniej doświadczony, ale kończy pojedynki wszystkie przed czasem. Wziął pojedynek na ostatnią chwilę z bardzo doświadczonym rywalem, czyli z tobą. Czy nie sądzisz właśnie, że może być szczególnie niebezpieczny, bo w zasadzie nie ma nic do stracenia, a ma wiele do zyskania, bo duża organizacja, no i świetny przeciwnik.
Nie, no wiesz, no tutaj, ale tak jak mówię, To po części masz rację, ale to ja się będę trzymał tej swojej zasady, że to mówię, tu cyfry nie walczą, to jest M M A.
Mhm.
To jest, to, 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 to możesz mieć cyfry rankingowo stać wyżej, a to, to, to może tak jak w kalejdoskopie się zmieniać i na to, na to naprawdę nie mamy wpływu. To jest moment nieuwagi i się darzy w różne strony. No, nie różne gale w Polsce widzieliśmy, jak i za granicą sekundami się kończyły, gdzie ktoś wygrywał.
Mhm. Właśnie wróciłem z Włoszech, dziwne rzeczy się działy.
Także, także, także tutaj nie ma na to reguły.
Z Włoch.
No, naprawdę trzeba się pilnować do końca, trzeba być zdeterminowanym i, i, i dążyć do zwycięstwa.
Mhm. E, czy w związku z tym, że miałeś mieć e, pojedynek z Marifem Pirajewem, potencjalnie i, i ty miałeś na, na celowniku e, zdobycie pasa, e, Marif również, e, tak, tak samo mi zapowiedział. Mhm. Czy sądzisz, że w związku z tą zmianą ten pas jakoś się oddala, czy może bez zmian? Jak to?
<clears throat> Ja, ja nie zmieniam celu, tak? Chcę iść na sam szczyt i każda walka, która, tak jak zawsze powtarzam, każda walka, która jest, yy, jest yy, czy to małym, dużym kroczkiem, ale jest w tym kierunku i tym razem tak samo będzie.
Mhm. Mhm.
A tak jak mówię, co będzie później, będziemy myśleć co później, a teraz skupmy się i skupię się na tym, co mam zrobić, jaką pracę wykonać dwudziestego siódmego maja, żeby się nie dekoncentrować o tym, czy to da tak, czy tak.
Mhm.
Ja nad tym się naprawdę nie zastanawiam, chcę wyjść do walki, zrobić dobrą walkę i chcę, żeby moja ręka była w górze i zrobię wszystko, żeby tak było.
Okej. Okej, fair enough. I ostatnie, Agnieszka Niedźwiedź, najnowsze wzmocnienie teamu. Nie byłeś fanem prowadzenia grup dla kobiet, z tego co mi wiadomo, ale najwyraźniej to uległo zmianie.
No tak, bo to koleżanka po fachu, bo judoczka, wiesz, pracowita dziewczyna i yy, tak, dogadaliśmy się, po części też dogadaliśmy się z naszym wspólnym menadżerem, Pawłem Kowalikiem.
Hmm. Dogadaliście się.
Naprawdę, no, jest, jest z kim pracować, świetnie się z Agnieszką pracuje.
Mhm.
Naprawdę jestem pod wrażeniem pracy tej, tej dziewczyny i, i wszystko przed nią i zobaczycie, że, że wypracuje swoją pozycję jeszcze mocniej niż...
Mhm.
Znaczy jest na dobrej drodze, zapowiada się bardzo dobrze, a na pewno będzie po scenie M M A kobiecej będzie stąpała naprawdę mocno i twardo, to, to jestem w stanie ci tutaj zapewnić, że na pewno ona tak samo zrobi wszystko, żeby tak było.
Mhm.
Naprawdę jest mocną, rzetelną zawodniczką, chcącą osiągać sukces.
Wierzę, wierzę. A wprowadziła tak trochę ogłady? No wiesz, kobiety tak wprowadzają trochę ogłady, a czasami trochę zamieszania, a czasami znowu trochę ogłady.
U mnie czy gdzie? W, w teamie?
W teamie, w grupie, w grupie samców alfa.
No poczekaj, jeszcze troszeczkę i samce zaczną normalnie, wiesz, na początku jest troszeczkę, wiesz, spokojniej, ale już widzę, że puszczają chłopacy już troszeczkę tak luźniej, wszystko jest, zresztą Maga też się przyzwyczaja, także wszystko jest fajnie, myślę, że nie, no nie jest źle, jest dobrze, a Aga z tego co mówi, no mam nadzieję, że też nie, nie, nie wkręca nas, no jest dobrze i ona jest zadowolona, my jesteśmy zadowoleni.
Mhm.
Ja przede wszystkim jestem zadowolony z jej postawy na treningach. Naprawdę życzyłbym sobie nieraz nie jednego pana, żeby tak pracował jak ona, naprawdę.
A ja życzę w takim razie sukcesu w piątek. Powodzenia.
Ja nie dziękuję i zapraszam do Ergo Areny dwudziestego siódmego albo na Polsat.
Będę tam.
Dziękuję.
Gala Spartan Fight cztery, szóstego sierpnia, hala B K S Bielsko-Biała. Bilety w salonikach Ruch oraz na kup bilet kropka p l.